Yo, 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 z tej strony Dominik Games Poland. Witam was w kolejnym odcinku SingleDominoPlayer, bodajże już dwudziestym czwartym. I znajdujemy się przy naszych piramidach. Otóż na ostatnim czwartkowym live'ie zaczęliśmy tutaj już ten projekcik świątecznej wioseczki. Na live'ie w czwartek zaczęliśmy budować tutaj te laski yy, cukierkowe yy, i tutaj ten teren ogarniać. I ja potem sobie poza live'em zbudowałem taki domek. Yy. Zastanawiam się, czy nie robić więcej live'ów też. Czy dwa dziennie. No nie, może dwa live'y dziennie byśmy odpalali. Jeden tak koło trzynastej. No tak, no i właśnie tutaj powstaje wielkie świąteczne drzewo. Oczywiście na pustyni mi się sawannowe liście zrobiły. I już się tak to prezentuje. Tu będzie ta choinka wielka bożonarodzeniowa. Tu jakąś gwiazdę się zbuduje. Ja zacząłem tu sobie już wczoraj um, liśćmi to wykładać. Mam tu trochę liści. Tutaj ogólnie będzie... Może tu w środku tej choinki urządzimy jakieś miejsce spotkania wigilijnego. Wiecie, jakiś stół wigilijny czy coś. A tu dalej będzie ta wioska. Mm, takie tutaj oto wielkie drzewko powstało. Tu już nawet jeden domek tej wioski powstał. Nie pamiętam, kiedy go budowałem, ale taki mały domek. Oczywiście z białego konkretu, trochę wymieszany z wełną. No mówię wam, było z nim co niemiara roboty. Taki tutaj domek. Jeszcze będą budowane tutaj domki, na przykład może jeszcze tutaj, jakiś tutaj. I co, no. I wy przyozdobimy sobie może to drzewo, w sensie. Ja zacznę je tutaj robić z wami troszkę. Mm, ogarnąłem sobie na ten cel nawet motykę z Silk Touchem, bo w ogóle mi się przyda, jak, jak będę jeszcze jakieś projekty z liściami robił, to się może przydać motyczka. Dobra. E, wyłożę z wami te liście tutaj ładnie. Na początku to to drzewo tragicznie wyglądało.
Powykładam troszkę, no. Zrobię tą... To tutaj te liście. Mhm. I od razu to lepiej wygląda. Bo jak mogliście zauważyć, to gdybyście widzieli, jak to wcześniej wyglądało, ta choinka wielka. Hmm, to by się gałąź przydała, ale to... No i potem jeszcze jakieś ładne łańcuchy się tu pokombinuje. Taki, wiecie, świąteczny łańcuch. No i co? No tutaj ja właśnie za mało też y, buduję na tych odcinkach, więc zastanawiam się też czasem, czy nie by było, nie byłoby może zamiast może dwa live'y ze wszystkiego, dwanaście la, czternaście live'ów tygodniowo? Po dwa dziennie to nie byłoby głupie. Bo na przykład wtedy single mógłby być dwa razy Leavesy, dwa razy... Ewentualnie zrezygnować z R G M C w ogóle. Hmm. No właśnie. O, tutaj koło czy... O Jezus. Tak, zrobię sobie na ten cel motykę nawet, żebyśmy... Żeby nie było problemu. No kurde. Mhm. No już zdecydowanie lepiej to wygląda. Kurde no. Muszę to jakoś wylądować na tym.
Zapomniałem, że mam motykę z jedwabnym dotykiem. Czekaj, może sobie zjem. No właśnie, odnośnie Dubaju, bo mm, wczoraj na Multigame Live'ie się zdarzyła awaria i zniknął nam zapis z Dubaju, więc prawdopodobnie będziemy Krasnogród lecieli na live'ach. <clears throat> Bo no kurde, nie mogę odzyskać Dubaju. A i w ogóle muszę się wam pochwalić, widzowie, bo znalazłem mojego shulker boxa. Nawet dwa moje shulker boxy z fajerwerkami. Ale mimo wszystko będę korzystał z tych, z tych moich tam punktów podawania. Mimo iż odnalazłem moje shulkery z fajerwerkami, to i tak, wiecie, warto się ubezpieczyć i jednak ja się ubezpieczę i po prostu, jak to pewna youtuberka mówiła, przezorny zawsze ubezpieczony. A, bo tak jak te mon-, no trzeba być jak te mądre panny z Ewangelii, które zabezpieczyły się na przyjście Pana i, i nie zgasiły swoich lamp, prawda? Więc ja to tak zrobię właśnie, <clears throat> że, że w razie czego, jakby coś dupnęło znowu z tymi shulker boxami, to zostawię sobie te punkty dystrybucji, żeby nie, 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 nie brakło po prostu fajerwerek, o. No tak myślę, że to, to będzie git pomysł. O. Mhm. Tylko to tutaj jest za... A, bo to tu jest niżej teraz. Pyk. Mm. Mhm.
Ja to... No. No fantastyczne to drzewo bożonarodzeniowe, naprawdę. Mm, no dobra. <clears throat> I już mi się liście skończyły. A się kimniemy w domku. Tym tutaj. Lecimy przy, po liście jakieś polecimy na zbieracz. O, tą motykę mam. Dobra, tutaj. To może jakieś takie małe Chiny zrobimy. O, tu papuga znalazłem w ogóle.
Ale takie liście nam się szczerze przydadzą, bo jak będziemy coś ładnego budować z liści. Hmm. Papugi, o kurde. Wiecie co? To jakiś rezerw. Może ja to jakiś taki dla papug zrobię coś. Tu zrobić papugarnię albo coś takiego? Nie wiem, czy da się papugi rozmnażać. No. I lecimy sobie dalej to wykładać to drewno. No nieco lepiej to drzewo wygląda. O kurde, czekajcie, źle wylądowałem. Nie chcę, żeby drzewo przerastało troszkę. Lekko może przerosnąć piramidę. O. Mhm, ale... No.
No tak to się prezentuje już. Hmm. Myślę, że całkiem dobrze to wygląda.
Zjedliście ten żur?
Tak.
No już teraz nie trzeba, ale niech on tu może będzie.
Hmm. No dobra. Ojej.
Ja tu wybiorę chodź, Dominik, ale jak on się wybierze, to mi wypowiesz, bo to jest dobra?
Dobra. Mhm. Myk. O, pyk. Hmm.
Oj, Stasiu, rozpaczam nad tobą. Zupełnie. Słyszysz?
Nie no.
Mm. To mi koniecznie powiesz, wiesz?
Dobra. <clears throat> Hmm. To trochę źle wygląda. Właśnie nie jest to najgorsze, no ale...
Hmm, no dobra. Aha, bo jest noc w ogóle. E, nie ma nocy w ogóle, dobra. No to co? Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za odcinek. No i co? Widzimy się następnym razem, czyli we wtorek. Następny wtorek się widzimy. No i cześć.